Cześć, witajcie, z tej strony Jula i to jest piąta część. Tamta trwała minutę, ja wiem, ale to musiało wyschnąć też. I trochę te, te klejenie tym, tego nie wyszło. No więc tak, yy, wy musicie to zrobić bardziej idealnie i ładniej. Więc zaczynając od tych dwóch, yy, to nie są rogi, to jest te drugie. Um, kleimy. Mi się wydaje tak tu. Chyba się kartka od tego nie rozwali, no nie? Trzymajmy kciuki, że nie. Kurde, klej mi się skończył. Chwila. Eee, to. Staramy się, auć. Staramy się przymocować tu. A wtedy zakryjemy. I jak widzicie, nie będzie tych tutaj nas denerwujących em, tamtych, no tych, wiecie, tych dziur, bo jak rozcinałam, to to się zrobiły. W sensie to było oczywiste, że się zrobią. Przepraszam, że tak ciemno jest. No i teraz lepiej dokleić więcej tego kleju, żeby to tam się nie rozwaliło. Też. Ajajaj. Dobra. O! Starajcie się, żeby to tak nie wypływało, bo potem będzie źle. Nie może wypływać. Tu znów nawalamy kleju troszkę. Dobra. Eee, I przyklejamy. To się jakieś wygięło. I to jeszcze do tego nie w tą stronę. Mamy tu mały problem. Ale mówi się trudno. Nie będę tego robić od nowa, będę z tym walczyć do dotąd, aż się nie przyklei tak jak powinno. Okej, chyba się przykleiło. Przepraszam, że tak ciemno, ale na serio, mam zapalone wszystkie możliwe światła u mnie.
Więc... O. Okej. Już y, są mniej widoczne. Auć. Są mniej widoczne te... O. No mniej, bo mi się trochę te, te źle przykleiło. Ale jest na to jeden sposób. Po prostu dowalimy troszkę kleju. Troszkę. To za mało powiedziane. Dobra. I mamy coś takiego. Ja wiem, że to nie jest za ładne, ja wiem. Ale żeby te rogi nie majtały w tą i z powrotem, to będą takie. Ehm, powinniście poczekać, aż wyschnie, ale ja nie będę czekać z powodu, z powodów innych też. E, teraz spróbujemy nakleić nasze rogi. E, nasze, w sumie moje, no. Ajajajaj. Lepiej czekać, aż to wyschnie, bo można się naprawdę poparzyć. Zależy, jaki macie klej też. Okej. No i mamy coś, coś takiego. Oczywiście mój kształt rogów, no powiedzmy, no nie jest za ładny. No ale nie będziemy nad tym płakać teraz. I drugi. Ja jeżeli macie kolorowy klej, to w sumie i lepiej, bo ja użyłam przezroczystego, bo nie miałam różowego kleju. Ogólnie inne kolory mam, ale ja chcę różowe rogi, a nie czerwone, więc zrobiłam to w inny sposób. Dobra. Teraz jeszcze jeden klej damy. O! I zabezpieczymy te rogi trochę, żeby nie wypadły. Też pamiętajcie, że jak dacie duż, za dużo tego kleju, no to potem to słabe będzie. Bo nie będzie dało się pomalować. Ja chyba właśnie przesadziłam z tym. No więc coś takiego powinno nam wyjść. Co prawda to nie jest super ładne ani ten, ale ja też się dopiero uczę to robić. Więc o Jezu, jakie to jest gorące od tego kleju w środku. Mi się wydaje, że ten jest lepszy. I hmm.
Na razie to... Jeszcze uszy trzeba przykleić, zaczekajcie. Bo klejem na gorąco, dlatego że e, jakby nie przykleimy inaczej tych uszów teraz. Gdzie ja mam uszy? Dobre pytanie. No help me. Nie zrobiłam uszów? Przecież zrobiłam uszy. O, są, dobra. Mam uszy. Hmm. To jest coś takiego. I teraz y, jak je przykleić? Ja bym przykleiła... Chwila, wezmę nożyczki, bo mi nie pasi. Nożyczki i odcinamy kawałek tych uszu. O, tutaj. Tak mniej więcej na środku, bo mi nie pasuje. Okej. <clears throat> Teraz możemy wymyślić, gdzie chcemy te uszy. Ja chcę przed rogami troszkę. O, tutaj właśnie. I po prostu przymocujemy to do tego kleju jakoś. Dobra, nie najgorzej. Ten smok ma imitować taką truskawkową krówkę. Tak można powiedzieć. Bo to jest taki smok krówka. Więc teraz drugi. Ojej, jej, jej. Tutaj coś nam mniej, coś nam mniej wyszło. Mm, no więc coś takiego. O. Dobra, nie najlepiej, ale też nie najgorzej. No i to na tyle z kleju na gorąco. Następna część, um, czyli szósta, będzie za niedługo.